Wszystko wskazuje na to, że to jest swojego rodzaju multimodel, mm, czyli mm, powiedzmy na samym początku w czacie G P T mamy e, jakiś router, który automatycznie wybierze nam model, który zrealizuje e, dla nas zadanie. No i Mateusz, to jest bardzo istotna informacja, bo ok, model się dzieli na G P T pięć, G P T pięć mini i ten najmniejszy nano, to jest w porządku, natomiast do tej pory mieliśmy wybór. Jeżeli chcieliśmy G P T cztery O, na przykład, który miał nam wygenerować tekst, to wiedzieliśmy, jakie są przewidywane rezultaty tego modelu. Jeżeli braliśmy O trzy, to był model reasoningowy, więc wiedzieliśmy się, czego spodziewać. W obecnej sytuacji e, to jakby ten gatekeeper czy router, który znajduje się teraz w czacie, wybierze, jaki model zostanie zastosowany, jaki poziom reasoningu zostanie zastosowany, chociaż to się zmieniło, zaraz pokażemy. I przestajemy już mieć tak przewidywalne rezultaty niestety, prawda? Oni to zrobili z kilku powodów. Przede wszystkim, żeby zoptymalizować obciążenie, bo powiedzmy model reasoningowy O trzy nie jest potrzebny do każdego typu zastosowania, prawda? I na samym początku, mm, po publikacji modelu G P T pięć, mm, nie dało się wybrać innych modeli, w szczególności też modeli legacy, to się akurat zmieniło. Z perspektywy A P I, gdzie te modele się znajdują również, em, mm, tam nie ma tych, wybieramy już bezpośrednio, z którym będziemy pracować, więc nie ma tego routera. E, Bezpośrednio wybieramy też poziom e, e, re-, reasoningu. E, Tutaj dziękujemy OpenAI za to, że w A P I te modele, e, te modele, e, naprawdę mają bardzo przyzwoity cennik.